Po raz kolejny z Fejmu do mnie zadzwonili. Ja mam takie wrażenie, że tam mało pomyślunku jest, bo w zeszłym tygodniu było zresztą dokładnie to samo, z tą różnicą, że ja się nie zapytałem, czy oni są zdrowi na umyśle, żeby takie rzeczy zrobić, tylko było hura, bura, o super, rekord, to, tamto, a było dokładnie to samo. Wyzywał mi syna, pomawiał rodzinę i różne tego typu rzeczy, tylko ja mam takie wrażenie, że oni albo mają moralność bardzo obniżoną tam wszyscy, że jak ktoś nie przyjdzie i powie, ty, nie zrobiliście super, to nie zaczynają myśleć, czy robią to super, tylko było o super, rekord, ale fajnie, dymy, więc no, a to co ja powiedziałem, no pozew jak najbardziej będzie. Najśmieszniejsze jest to, że Jacek Murański w telewizji odgrywał, w telewizji chyba w telewizji, nie wiem gdzie on tam grał, w telewizji odgrywał Adolfa z Niemiec, w sumie z Austrii, ale z Reichu, więc no, taki kurwa Polak, więc co mogę powiedzieć, no. Ja akurat kupiłem 244 bilety na Fame, no zresztą też się Rafał bije, więc ja tam owszem pojadę mu kibicować. On przyjeżdżał mi kibicował, zresztą też tam inni koledzy się biją, więc jak najbardziej będziemy mieli trybunę. Za jakieś 2 dni, maksymalnie 3, będziecie mogli właśnie tą koszulkę, którą teraz widzicie, razem z nią bilet na mój sektor u nas na stronie ogarnąć. Ja uważam, że po prostu bardzo fajnie się zachowali względem osoby, która, bo z Fame'u ogólnie zawsze była beka. Jak Fame powstało, to no trzeba, możecie nawet na karty popatrzeć. To już zostało bardzo skrzętnie zasypane piaskiem. Teraz influencerzy z jakiegoś Teamu X, ekipy, wiecie, wszyscy najwięksi w Polsce się biją, ale jak Fame powstawał, to był to taki zlepek patologii i był to bardziej twór taki, który się oglądało dla beki, a nie z jakiegoś poważania do jakichkolwiek osiągnięć czyichkolwiek, więc zawsze jak była możliwość albo jak prosili, ja byłem w stanie im pomóc, a teraz nawet, wiesz, piszę tam do jednego czy drugiego chłopa, kurwa stary, to nie jest w porządku, nie? Już w sumie drugi tydzień sobie pay-per-view kurwa moim synem sprzedajecie i chyba nie widzą problemu. I tyle, mam nadzieję, że chociaż im pay-per-view pójdzie. No nic, no jebać, nie? Tak w skrócie. Co tam jeszcze mogę mówić? Resztę to tam powiedziałem, no przecież to jest kurwa niedorzeczne, co ten człowiek robi i tyle. Zresztą oni brak szacunku do siebie samych już raz wykazali przy tym człowieku, jak on ich od najgorszych wyzywał, bo Jacek Murański już raz z fejmu odszedł. Duża drama była, a potem było dżentelmeńskie podotykanie się siusiakami i nadal go tu kurwa kreują na gwiazdę. No nic, no. Bez meli na łapie to ręki nie podam, no. Tyle mam do powiedzenia. Też niektóre osoby nie rozumieją pewnej zależności, a mianowicie ja nie zawsze jestem miły dla wszystkich. Jak jakoś nie lubię, to ja to mówię dosyć dosadnie i nie boję się tego powiedzieć. Tylko z racji tego, że ci wszyscy idioci zauważyli już po tylu latach, brawo, po 10, zauważyli, że jak ktoś coś o mnie powie, to po mnie to spływa, więc albo kiedyś już była taka akcja parę lat temu, mówili, że wychowujemy dziecko mojej siostry. Albo mi dziewczynę od kur... wyzywają, albo teraz na dziecku się skupia cała uwaga, jakieś memy są i jakieś inne pomówienia, więc jeśli tylko w taki sposób jesteście w stanie wpłynąć na moje dobre samopoczucie, to trochę nisko upadacie, nie? To znaczy, że nie do końca z wami jest wszystko w porządku. Ja nikomu dzieci nie wyzywam ad personum.
Więc to jest też trochę, trochę średnie. No, to by było na tyle w sumie. My teraz idziemy się przejść, spacer zrobić i tyle no. Za niedługo do Polski wracamy, ruchy będą czynione i tyle. To tylko pokazuje ogólnie, to też jest dobry przykład dla wszystkich, że Fame koniec końców jak będzie miał możliwość cudzym kosztem albo kosztem cudzej rodziny sprzedać 5 pay-per-view więcej, to nieważne, czy jesteś mną, czy jesteś mniejszy, czy jesteś większy, to oni i tak to zrobią. Koledzy tylko jak są zyski. Więc no, w Łodzi jeszcze będę, będziemy mieli ten sektor, będzie wszystko fajnie. No i tyle, nie? Dobra.